No cóż, kukurydzy raczej już nie zbiorę, ale cieszyłbym się, jakby ta pogoda się utrzymywała jakiś dłuższy okres czasu w ten sposób, bo jednak jak jest biało, to jest fajnie. Ależ tam pięknie sobie ptaszysko zaraz. Iu. Teraz tylko problematyczne stało się to, że codziennie rano trzeba im tu przynieść ciepłą wodę w garku, tak aby miały do picia. Ale za to, chociaż ja wiem, czy jest lepiej. Tu, gdzie deptały dużo, to rozpuścił się ten śnieg z minusem. Ale wydaje mi się, że i tak jest na razie lepiej niż to, co było. Jakby tej słomy nie było, to podejrzewam, że w tej chwili by tutaj już było większe błoto niż jest na chwilę obecną. A w praktyce, jeśli mróz zetnie, to będzie dobrze. Jeśli nawet nie zetnie i to zacznie wsiąkać, to rozpuszczać się w sensie, to i tak myślę, że będzie przez jakiś czas lepiej. O, tu mamy, tutaj nikt nie chodzi, a błoto się już robi. O, wszystko wyjedzone. Jajka tylko 4. Dobra, zaraz przyniosę paszą. I coś ekstra.
Zadymka się zaczyna. Oj, coś czuję, że kury dzisiaj za dużo już nie pochodzą na dworze.
Siemanko, właśnie przyjechałem prosto z pracy. Po drodze tylko zabrałem córę. I co? 8 jajeczek dzisiaj jest. Dziewiąte się potłukło i poleciało w trociny, więc nawet tam zostawiam to. Wygrzebią to wygrzebią, nie to nie, trudno. Bardzo ładnie <laughs> odsiały mi kukurydzę z paszy. Pasza wyjedzona, a kukurydza zostawiona, ale ja je znam. Zgłodnieją, to i tą kukurydzę zjedzą. Potrzebują po prostu troszkę więcej czasu. Rzuciłem też im w całych kolbach tam. No, na razie jest mróz, to naprawdę tutaj się nic nie dzieje po tym moim słomowaniu. Ale myślę, że jak zacznie się robić odwilż, to będzie to najlepszy test na to, jak wygląda wybieg po wysypaniu taką ściółką, bym powiedział. Kombinuję, bo widzę tam, znalazłem w jednym miejscu wywalone zrębki. Widzę, że ludzie przyjeżdżają, zabierają je sobie, więc raczej to nie są czyjeś prywatne, a takie bardziej na zasadzie mamy i wyrzucamy. I zaraz poszukamy wiaderka jeszcze, bo chciałbym mieć tutaj wiaderko, w którym po prostu będę przynosił im wodę i dolewał ciepłą wodę do garka. Troszkę tutaj u mnie mrozi, ale myślę, że to tak samo jak i w innych regionach Polski aktualnie. Nie jest jakoś bardzo na minusie, w tej chwili minus 4 pokazuje. Muszę odnaleźć wężyk, który pociąłem ostatnio, robiąc różne tam potrzebne mi rzeczy i tak nie przemyślałem tego, bo teraz mam problem, aby wpiąć się tam do oczka z pompką. Zaraz ją odszukam i zobaczymy, co z tego mi wyjdzie. No i sprawa wygląda tak, że udało się znaleźć wężyk razem z pompką. Jednak się okazało, że to nie ten wąż pociąłem, co myślałem.
I on już sobie tutaj chodzi. Nic skomplikowanego. Zwykła, najtańsza pompka, którą kiedyś kupowało się na Allegro, słuchajcie, za 12, za 13 zł. Teraz kosztuje coś koło 60. Taka 100 litrów powietrza na minutę. Wiem, że tutaj wszystko wygląda tragicznie, no ale to jest tymczasowo od 9 lat czy iluś tam. Więc jak tylko zrobię już coś na stałe, to będzie wyglądało lepiej. No i tutaj wybiłem dziurę dalej w tym miejscu, a tutaj już się tworzy ta, która powinna się, ta, którą zrobiło powietrze. I to jest chyba najlepsze rozwiązanie na to, aby mieć przerębel w oczku przez cały sezon. Mam jeszcze w domu zaworek zwrotny, który oczywiście też tutaj zamontuję, ale za chwilę, bo muszę go przynieść, przeciąć przewód, rozgrzać leciutko i wcisnąć na siłę. I wtedy to już będzie w ogóle bomba, jeśli chodzi o działanie. Oj, kła mi się odbija. Zjadłem dwa naleśniki i to nie jest najlepsze jedzenie dla mnie, jeśli chodzi o samopoczucie i wiecie, i wszystko inne. Teraz muszę znaleźć małą konewkę i codziennie wtedy będę mógł przynieść tutaj rano, wychodząc do pracy, konewkę 5 litrów ciepłej wody i wlewać do misek, tak aby miały po prostu z czego pić. Mam już też przygotowany materiał i niedługo będziemy robić taki, ja się śmieję, ale zrobimy taki paśnik dla kur, żeby można było im tam wkładać jedzenie i żeby one go nie wyrzucały, to jest raz, i żeby tam też nie lała się woda, ani nie padał śnieg. Tak się kończy kwestia nie sprawdzania pogody, tylko a jest jeszcze czas. Jest jeszcze czas, to co się zrobi. Pójdzie. Dobra. Rozmarznie już, teraz na pewno. Mamy odpowietrznik i pięknie zasysa sobie powietrze. Dobra, to może tą beczkę uratujemy. No a tutaj będę miał trochę zamarznięte pod domem. Trochę nie najlepszy pomysł, żeby to tutaj tak zrobić. Dobra, zaraz znajdę jakąś rynnę i zrobimy wyjście gdzieś kawałek dalej. Ale słuchajcie, jest profil od szklarni. I już leci woda trochę dalej. No, to się sprawdziło. Wam zaraz też tutaj ogarnę to troszkę. Jeszcze tą wodę i drugie poidełko. O, nie uciekaj, bo zaraz wypadnie. Trzeba to czymś będzie ujarzmić.
A, bo tu się lód rozpuścił. Dobra, rozwiązanie chyba najlepsze. Ten profil ze szklarni mi został, to wodę odprowadzi od tych kamyczków spod domu. Zobaczymy co dalej i jak dalej. Na razie to już tutaj tak wiele się nie da zrobić nic ciekawego, bo zimno, ręce grabieją, rękawiczki leżą tu. Na szczęście mam takie zwykłe. A te zaraz pozbieram i na kominku raz dwa dojdą do siebie. Jeszcze tylko bym ten zaworek odszukał w szufladzie i zamontował. I na dzisiaj starczy. O, system dolewania wody się włączył. On nie zamarza, bo jest fajnie zrobiony. Jest zrobiony tak, że ta woda jak się cofa do studni, to to, co zostanie tam mokre na ściankach, przymarznie, a jak już odmarznie, a jak już zamarznie, to znów tą, którą pompuje z wody, no wiecie, <laughs> wodę z gruntu, to rozmraża to i znowu jest wszystko w porządku. Dzieci chciałyby mieć lodowisko, jakbym mi tutaj tą wodę, wiecie co, puścił, ja bym to zalał, a ma być 2 tygodnie lód, to miałyby frajdę. Zwłaszcza, że tutaj podejrzewam, dałoby radę bez problemu zrobić konkretne lodowisko. Zresztą zobaczymy, za 2 dni oczko zacznie się przelewać, to powinno być. Sytuacja opanowana, ale gówno opanowana, bo teraz to tam się powódź robi. Dobra. Źle to skierowałem, bo puściłem w tamtą stronę i zaczęło się lać w niewłaściwe miejsce. Tu akurat było sucho, to teoretycznie mogła tam wchodzić ta woda, ale wolałbym, żeby się nie lała tak bezpośrednio pod dom, bo to nie jest najzdrowsze. Ej, kręba. Tak to jest, jak się nie zrobi wszystkiego zawczasu, tylko czeka do nie wiadomo kiedy. Wsiąknąć to nie wsiąknie, no ale gdzieś tu się porozpływa i tyle. Dobra, to tym oto powodziowym akcentem żegnam się z wami. Idę, muszę mieć dwie wolne ręce, żeby to ogarniać jakoś, bo zrobiłem sobie sam bubu, jak zwykle.